Żeśmy rozegrali to po profesorsku.
No, po profesorsku. Ej, i widziałeś ją? Bo ja nie na przykład.
Ja widziałem, ona jak tam, ona latała, tak jak to, nie wiem, to chyba było, nie wiem, co to było, ale coś to było. Jakby patrz, sierpem biegła do ciebie, a takie, o kur, ja się odsuwam. Scooby-Doo. Scooby-Doo-Doo, it's coming after you.
A jak ona się nazywa?
We're gonna solve that mystery.
Czytałeś? A czytałeś? Czy nie? Halo, halo!
Daniel... Kurwa, zapomniałem kluczy.
Ej, jak on ma się nazywa?
Co? A ty wziąłeś klucze, dobra, łatwo.
Ej, jak to się nazywa ten duch?
Takie... Ja... Daniel Thompson.
Jak?
Hello, hello, your computer has a virus.
Hello, hello.
Hello, Daniel Thompson. Can you give us a sign that you are here? We are fans, you know, we like you. Okay, you are not here. Most important.
Oh shit. Beautiful picture.
Dobra, first... Pierwsza rzecz.
Shit.
First things first. Szukamy... Dobra, to jest piwnica. Czy prąd jest w piwnicy? Chyba jest. Dobra, idziemy. Scooby-Doo-Doo, it's coming after you. Gonna solve that mystery.
Ale fajna piwnica. Konfitury.
00 do 07.
Halo, halo? Czekaj, auto biorę.
Halo, halo, halo.
Halo, halo, halo.
Ja muszę przyłożyć do łba. Gonna solve that.
Ej, to ale...
No i źle. Ciul, że mamy prawa fizyki, ale siedzę. Are you here?
Ty wyglądasz, jakbyś, kurde, nie wiem, miał hemoroidy w dupie. <laughs>
Słuchaj. Robię Crazy Froga. P, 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 p.
Oh shit.
Zapalił światło. Nie, światło tylko. Hello! Why did you turn it on? O dobra, mroźne temperatury, dobra. Już zanotuję kilka rzeczy. Dobra. Mroźna, okej. Hello! Can you write something in this book? That's over here. We are waiting just for you to... Okej, tam lubi być, to idziemy tu. Hello, do you like this place? Okay. Can you write something? Something. Anything. Jakby opętało cię. Masz jeszcze łatę na kurtce. Scooby-Dooby-Doo, coming after you. How's your day? Are you here? Oh, you're more here.
Are you here?
Dobra, tutaj. Czy największy sygnał. Wiesz co? Idziemy na górę.
Myślisz? Dobra. Scooby-Dooby-Doo.
Możliwe, że go od spodu go tam smyraliśmy.
Hello. Do you want to tell us something? Czemu to cały czas jest włączone? Błoga cisza, nareszcie. Are you... Scooby-Doo is coming after you. We're gonna solve that mystery. Du, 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 du. Idzie za mną? Czarny? Jest te ręce.
Ty, bo znowu.
Hello?
Hello.
Don't show yourself. Okay, you can show yourself in 1 minute, okay? 1 minute.
One minute.
But until now, you must...
Prąd jest?
Jest prąd, włączyłem. Włączamy to. Dobra, siedzimy w piwnicy, synu. Albo wracamy do tego pokoju.
No ale chodź zobaczyć.
Hello, hello. There is a virus in your computer.
Hello.
Oh, you are here? Are you here? Give us a sign that you are here.
Let me know if you can be there, please.
Co? Skarpa?
Ty.
Okej. Dobra. Zrobię nam misję samobójczą. Get the fuck out, stupid bitch. Bitch. Give us a sign, stupid ghost. We hate you. You are a fucking stupid gay. Why are you gay? I have a question.
Przygotuję aparat, okej, jak cię zabiję.
Oh. <laughs> Come out and fight like a true man. I have my huge latarka and I'm going to wsadzić ci this w dupas. You are going to die. You are dead, but you are going to die double. Hello. You haven't write so anything. Are you analphabet? Are you that stupid?
Ty, bawi się.
Hello? Can you give more signs that you are here? Okay. You know you like frozen, but can you give us, I don't know, EMF, RMF, FM,
<laughs>
or fucking come out, we want your photo. Come out.
Nie wiem, chyba mnie goni.
Thompson, or you are gay.
Ej, chodź tu, chodź na chwilę.
We are talking to you.
Ty, chodź tu na chwilę, patrz.
Come here. Co?
Chłopie, co to jest? To garaż? To jest, bo ja tu nie byłem, chodź na chwilę.
No to jest gamer room.
Byłeś tu?
Nie, ale kurwa brzmi zachwycająco ten wiatrak.
Czuję
Give us a sign.
Widzę ektoplazmę, no.
Gdzie widzisz?
<laughs> Nigdzie.
No na serio, tak byś... Bo jest coś takiego, jak świecisz UV-ką na ścianę.
Serio?
No. Szansa, że coś zobaczysz.
Halo, on jest brudny.
Odciski palców. Dobra, chodź, chodź. Tam, gdzie mieliśmy ostatniego sygnał, w kiblu poświecisz na wszystkie proste rzeczy i nieproste rzeczy. Wiesz? Chodź.
Ja przez cały czas świecę tą latarką.
Chodź tu.
Biegnę, ty, biegnę, no.
To idź szybciej.
Gdzie ty jesteś? O, toaleta.
Dobra, czy jest tu cokolwiek? Are you here? Na tych. Jak coś sobie przygotuj to, żebyś szybko mógł przełączyć na ten. Na fotoradar. Why are you here? Show yourself. Show yourself.
Please show yourself right now.
Can you write something? O, czekaj, dobra. Przenosimy się. A.
Dobra. Na movement go, na movement.
Can you write something? Write something. I give you a while, you can write something, okay? Dobra, a w tym czasie, kiedy on tam pisze, okradamy go.
Kogo?
Gonna steal your stuff if you are not going to write anything. Write something.
Ja mogę odejść?
Yeah, I'm about to steal your car and your humanity of person. Dobra, dobra, wkurzyłeś mnie. Show yourself. You haven't. Dobra. Wychodzimy i sprawdzamy notatki. Robimy, sprawdzamy, co mamy. Gotowy? Dobra. Co mamy? Mroźne temperatury. EMF poziom 5 był. Dobra, słuchaj. Czarny.
No.
Przydasz się do czegoś. Gdzie jest ta kamera rozstawialna, którą rzuciłeś na ziemię?
No tutaj gdzieś powinna być na dole.
To podnieś się, co nie?
No, czekaj, to wyrzucę coś.
Dobra, słuchaj, wyrzuć aparat i spirit boxa. Dam ci misję. Bierz tą latarkę, bo to jest zwykła.
O Boże, nie!
I kamerę. Jedyne co musisz zrobić, słuchaj. Patrz, coś ci pokażę, chodź, chodź do mnie.
O Boże, nie!
Wyjść te drzwi, żeby... Postaw kamerę od tych drzwi. Pamiętaj, żeby na zielono się świeciła. Na prawo od tych drzwi, tak żeby patrzyła się na ten salon. Żeby się patrzyła na salon tylko. I spierdzielasz stamtąd, okej?
Dobra, czekaj chwilę, weź, no, stój przy mnie!
Ja ci powiem... Stój, stój, czekaj, czekaj. Akurat jest zero aktywności.
Dobra.
Możesz wchodź, możesz wchodzić, możesz wchodzić. O, okej. Jest dwa aktywności, lekko usłyszał cię. Stawiasz kamerę?
Ej, jak się stawia?
Rzucasz. Ale tak, żeby normalnie widziała.
Na podłogę?
Nie, na jakiś taki wyższy poziom. No taką na przykład komodę po prawo obok ciebie, cokolwiek.
Położyłem.
Włączona jest? Jest na zielono się świeci? Nie świeci się. Nie działa. Nie włączyłeś.
Kurna.
Spokojnie, jest zero. On cię nie wyczytuje cię. Wrot.
Ty, kamera spadła.
Kurwa, synek, bo ty nie umiesz. Dobra. Idę tam.
A i mam kamera.
Nie mam latarki, idę tam.
Ty, kamera mi gdzieś spadła i nie ma jej. Co jest? Nie ma kamery.
Dobra. Synek, daj mi latarkę. No jest kamera. Głupi jesteś?
Gdzie? Widzisz ją?
No leży kurwa na ziemi.
Widzę ją.
A ja ją mam, bo ja mam w ręce ją. Poświeć mi.
Ale mogę tego rzucać?
Poświeć mi.
No.
Tutaj.
No bo ja nie miałem...
Dobra, o, o, o.
Załóż tu, no tutaj. No. Bo ja ślepy jestem i nie widziałem. No jak tu inaczej, inaczej.
Dobra, łatwo.
O, jest dobrze. Włączona jest?
Wychodzimy. Tak, włączona jest, włączyłem.
Okej, dobra.
Już ja ci o to powiem. Dobra.
Dobra, widzę. Ale wiesz, to trójkę, ja nic nie widziałem, co nie?
Teraz patrz. No spoko. Teraz zobaczymy, czy coś tam widzi. Kamera. Nie klikaj, bo mi szczypie w uszy. O, patrz, przebudził się pierwszy razem. Idzie po moją dupę, śmieć. Dobra. Idziemy w tamtej kamerze, ja sobie
Weź poklikaj w klawiaturę.
Nie, bo się zmienia. Wtedy się wyłączy noktowizja. Inteligencie.
Myślałem, że ta klawiatura nie działa.
Dobra, słuchaj. Do tego czarne. Będę się tutaj komunikował się z tobą z bazy. Będę ci mówił o tym, czy jest. Jeśli patrz. Jeśli będzie na trójce, to każę ci tam spierdalać, okej?
Okej, dobra. I co mam zrobić?
Wchodzisz tam, siedzisz w tym pokoju, żebym cię widział. Możesz mieć latarkę, możesz mieć wszystko rozstawione. I czekasz, czy on do ciebie przyjdzie po twoją dupę. Wierzę w ciebie, że ci się uda.
Dobra. <laughs> Ty, ale przerąbane. Dobra.
Spokojnie, wszystko widzę.
Ale gówno.
Ja cię będę obserwował, w razie czego będziemy mieli ten.
No, dobrze.
Dobra.
Ty, idę właśnie.
Dobra, ja jak coś, nie będę cię ruchał, ja w tym czasie pobiegnę do ciebie z kamerą i zrobię mu zdjęcie. To jest nasz plan.
No co, chwilę tylko przeczytam. Jestem.
Dobra, dobra. Nie widzę cię jeszcze na kamerze.
Okej. Dobra.
O, widzę cię teraz. Czarny.
Może usiądę.
I teraz powyzywaj ducha.
Jak on miał? Daniel?
Daniel Thompson.
Daniel Thompson, show yourself, please.
O kur...
Daniel.
Jak coś, on na dwójce jest sygnał, więc jakby nie przejmuj się.
Dobra, Daniel, Daniel. O kurwa.
Nas na trójkę się wstawił, bo usłyszał twoje wołanie, okej.
Daniel, Daniel.
No.
Idzie chyba. Daniel, Daniel.
Nie, nie, nie.
Show yourself, please. Słyszę go chyba.
To ja tuptam w samochodzie.
Daniel.
Czekaj, teraz potuptam.
Nie słyszę cię. Daniel, Daniel, show yourself.
Jest na zero, on cię ma w dupie.
Okej.
Wyzywaj go!
Daniel. Stupid! Show yourself, please.
O, podskoczyło do dwójki, już jest git, już się przebudził. Teraz się utrzymuje na dwójce.
Show yourself.
Macie teraz to...
Show yourself.
Macie w dupie.
Right now, show yourself, Daniel. Stupid kid.
No teraz się do zera obniży, macie w dupie tutaj. Dobra. Ej, Przemek. Możesz wziąć kamerę?
Dobra.
Podnieś ją w oczy. <laughs> Patrzę na ciebie.
<laughs> Ratuj.
Możesz. <laughs> Patrz. Jest na zero, on ma cię w dupie. Spokojnie.
No.
Czy możesz wyrzucić jakiś, nie wiem, EMF, nie, cokolwiek, co nie masz. Latarkę UV, bo jej nie potrzebujesz, dam ci zwykłą. Wziąć kamerę i przestawić kamerę do kibla. Tam jest...
Ej, co się dzieje? Zobacz, co się dzieje. Ma aktywność?
Nie, nic się nie dzieje, jest zero aktywności, jest po drugiej stronie domu. A co jest to?
Nie wiem, słyszę jakieś odgłosy, w sensie on jakby coś... Drzwi zamknął!
O kurwa, dobra, nie żyjesz! Jest 10! Wypierdzielaj stamtąd, wychodź! Wychodź stamtąd! Nie możesz?
Drzwi zamknął!
Biegnę ci pomóc! Sprintem! Przynajmniej będę miał dobre ujęcie, jak się gwałci.
Zabił mnie. Zamknął mi drzwi. Pokazać, dobra,
Dobra. Mam zdjęcia.
jakby co nie ma go.
Wrot. Wrot.
Dobra.
Dobra, powiedzmy, że Spirit Box i będziemy ułożeni. O ale się na ciebie wkurwił. Zobacz na to.
O, świnia! Co ja mu zrobiłem?
A. No weź go jeb lidą. Powiem tak, nagrania nic nie dały, ale wiemy, że można je rozstawiać już. Okej. Czy wnioskowaliśmy, co to jest? Dobra, zmieńmy to, odciski palców. Powiedzmy, że to jest Banshee. No.
Nie ma to jak umrzeć.
O, widzisz? Patrz! Patrz! Zdjęcie! Zrobiłem zdjęcie, jak cię zajebał.
<laughs> Dobra, kupię latarkę.
Działa, działa! Dostaliśmy następny 20. O, shit, i prawie następny poziom.